Cześć, witajcie, z tej strony ja, Margo, witam was bardzo serdecznie już w piątym odcinku serii Przygody z M-Pack. Tak więc zaczynajmy. I dzisiaj naprawimy szkody, które wyrządził mi nie jeden creeper, zaraz wam to pokażę. Okej, mały lag, zawsze jak wychodzę lub wchodzę, to jest taki mały lag. O, sprawdzę, czy nie ma potworków. Jak widzicie, nie ma potworków. Farmę, jak mówiliście, oświetliłem, lecz zrobiłem to tak, że w niedzielę nagrałem dwa odcinki, a gdy zobaczyłem komentarz pod trzecim odcinkiem, no nie mogłem tego zrobić na czwartym odcinku, bo już był nagrany. I bardzo was przepraszam za ten głos, ponieważ był źle ustawiony. Teraz jest już wszystko ok. No i tak. Co teraz zrobimy? Jak widzicie, Creeper, gówno jedne, tak mi wszystko wysadziło, no że trzeba to jakoś załatać. No dlatego wziąłem sobie czerwony bruk, którym teraz będziemy łatali. Nie będę łatał tak jak polscy, jak to można nazwać, budowniczy, że lepią tylko z góry drogę, a i tak jest gówniana i potem wszystko się rozwala. No i tak, zalepmy sobie tutaj. Nie wiem, po co wziąłem cobblestone, ale może nam się jeszcze przyda. Po prostu miałem tu inwazję creeperów, jakichś duchów dziwnych. Teraz jakaś kaczka jeszcze tutaj, czy to jest ten... Boże, jakieś gówno. Ja ten słabo bije, tylko sobie zostawię. No, co ty udajesz? Ten ma fire aspect, więc jest fajnie. Dobrze. Weźmy sobie jeszcze jeden stack tego czerwonego czegoś, nie wiem, co to jest. Tego czerwonego bruku. Tylko szkoda, że ta tekstura jest taka zwykła, defaultowa. No ale... O, to jest moja kopalnia, którą wam zaraz pokażę. Ale da się wytrzymać. No dobrze. Okej, tutaj, tutaj. Tutaj myślę, że tak dorobimy tak jak było. <clears throat> Coś mnie gardełko dzisiaj boli. No nic. Postaram się dla was dzisiaj nagrać, jak zrobić serwer do Minecrafta. Jest to tak proste. Nawet Bartek do mnie mówił, żebym tego nie robił. No ale czego się nie robi dla widzów. Powiedziałem, że napisałem wam, że postaram się, więc się postaram i nagram. Ja nie wiem, ile będzie trwało, może 5 minut, może 10. Zrobienie serwera w Minecrafcie jest tak proste, jak, nie wiem, zawiązanie buta, no to naprawdę. Ale mi też kiedyś się wydawało, że jest to ciężkie i nie potrafiłem tego zrobić, ale teraz jest wszystko ok. Jak widzę po lajkach, lubicie takie odcinki, w których coś robię, w których na przykład, nie wiem, coś buduję, więc będzie coraz częściej taki odcinek. Też teraz zamierzam zrobić jakąś wyprawę do Twilightu. Byłem sam, przyznam się, byłem sam jeszcze, nie wiem, Poza odcinkiem byłem w Twilightie i zabiłem ogra i dostałem 3 diamenty z jednego ogra i przepraszam was bardzo serdecznie, bardzo serdecznie przepraszam za to, że nie dodałem wtedy zdjęcia z tym, jak znalazłem diamenty, więc teraz wam się wyświetlają, jakie znalazłem. Nie wiem, jakieś tam jeszcze, może jeszcze inne mam zdjęcia, jak znalazłem. To wszystkie teraz wam się wyświetlą, żebyście nie pisali, że ja coś cheatuję. Ale po prostu chciałem tak na szybciej zrenderować i o tym zapomniałem. Bardzo was za to przepraszam. No ale jest wszystko ok, wszystko widzicie jest połatane. Tylko jeszcze teraz jak tutaj tego nie ma, to może tym koblem teraz to tak obłożę. Może to skopię, bo o, widzicie, tu jest glowstone, którego mi zasłonięto. Okej. Tylko sobie dokopiemy i będzie już wszystko tak, jak powinno być. Dlaczego ta woda jest taka dziwna? A może jak zmienię w detalach. Czemu jest taka sama? No nie wiem, dobra. Mniejsza z tym. Farma jest bardzo fajna. Widzicie, już dużo tutaj rzeczy mi wyrosło. Na razie nie będę nic z niej zbierał, ponieważ chcę, żeby było jak najwięcej. Okej. Teraz tutaj i tutaj muszę zrobić dziurę i glowstone'a. Tylko skąd ja go wezmę? Oto jest pytanie. I więc lecimy szybko po glowstone'a do cukierkowego domku, którego wam zaraz pokażę. What, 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 what? Oj, dzisiaj, czyli w poniedziałek, nagrałem też z Bartkiem Escape'a, który trwa niecałe 40 minut, więc bardzo dużo będziecie mieli co oglądać. Wrzucę go bodajże we wtorek, a dzisiaj wrzucę tylko jeszcze jeden film jak zrobić serwer do Minecrafta. Co prawda ja dużo filmów wrzucam dziennie, ale udostępniam je tylko w określonym tam czasie. Dobra, zbijamy glowstone'a. Jest 4, nie, jest 3. Więc musimy sobie tutaj, o. Jest 4, git. To wyrzucę. Tego nie potrzebuję. Widzicie, takie domki tutaj są. W skrzyni macie takie jedzonko. Nie, na przykład to. Trzeba kładzie. No, właśnie. Fajne to też jest, powiem wam. Tylko, o właśnie, mam pokojowy włączony, dlatego mi jedzenie nie schodzi, ponieważ próbowałem nagrać jeszcze innego escape'a. Okej. No dobrze, lećmy sobie, lećmy. Do naszego domku mamy już glowstone'a, więc wszystko ładnie udekorujemy. Jestem tylko ciekawy, jak tego torta zrobić.
Dosyć ciężko, a czekolady jak? Nie, nie jest ciężko. Powiem wam, że nie jest ciężko zrobić takiego torta. Ciekawe, ile on nam potrafi załadować tego głodu. Myślę, że cały tort wystarczy nam na załadowanie całego punktu głodu. No nic. Denerwuje mnie tylko to, że ten różowe a nie, to jest z tego. Tylko dziwne, dziwne to jest. To niebo mi to wkurza troszeczkę. No ale nic, poradzimy sobie, poradzimy. Kładźmy sobie glowstone'a. No i jest tak samo, więc mi się podoba. Wejdźmy sobie do środka, jak to w środku wygląda. No tak jak przedtem, tutaj zmiany nie widać, więc wszystko ok. Połóżmy sobie może torcik, spróbujmy sobie go zjeść. Nawet dużo go zjadłem. Miam, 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 jaki pyszny. Dobra. Schowajmy sobie te rzeczy i zaraz wam pokażę jeszcze moją kopalnię, o której wam jeszcze nie mówiłem wam, ale zapomniałem pokazać. Tylko jedną drabinkę będę potrzebował. To będę potrzebował i nie wiem, dlaczego tu jest ziemia i bruk. Dlaczego? To ma być tutaj przecież. Ale i tak czerwoną skałę jedną będę potrzebował i żarcie też tu nie może być. Żarcie musi być tutaj. Dobrze, lecimy stąd. Idzie noc, więc zaraz pójdę się przespać. Tak, mam tu złoty miecz, żeby mnie nie zaatakowały te wilki, bo jak one zaatakują, to już jesteśmy w czarnej dupie. No właśnie, znowu. Już możecie usłyszeć jakieś inne potworki. Mam nadzieję, że nie słyszycie tej muzyki, którą puszcza moja mama. Okej. Wtedy YouTube by mi narzucił prawa autorskie, ja tego bym nie chciał. Nie wiem, czy znacie Minecraft Eraxus. Może znacie, może nie. Usunął kanał, miał ponad 100 filmów i nawet taki spoko filmów, powiem wam szczerze. Usunął kanał, miał tylko 38 widzów. No i teraz może o nim troszeczkę porozmawiamy, zanim tam pójdę. On wszystko renderował filmy Format Factory, więc to nie jest zbytnio dobry program. Sorry za mamę. Dobra. Choć to jest dziwny szkielet, ale też daje kostki, więc no, że tak powiem, jeden hook. Chodź, wilczku. To nie był wilk, to był ten... Tu jest boa dusiciel. To nie był wilk, tylko to był... Boże, jak to się nazywa? Piesek, wolf, wilk, o Jezu. Co ja mówię. Dobra, i zejdźmy do mojej kopalni, pokażę wam, jak ją sobie tutaj urządziłem. Jak dla mnie jest całkiem fajna, tylko jeszcze muszę zrobić zejścia na niższe poziomy, ponieważ ten poziom jest dla mnie słaby, bo nie ma na tym poziomie diamentów. Tak, tutaj będzie taka kopalnia wzdłuż, może po bokach jeszcze, a tutaj właśnie będzie zejście, myślę, że tak do 12 poziomu. Może troszeczkę sobie pokopiemy, zobaczymy, co tutaj znajdziemy.
Okej, spróbujmy coś tutaj pokopać. Mam, widzicie, diamentowy kilof. Wydajność 2, niezniszczalność 1, chyba za 14 lub 15 level, albo nawet za 12 udało mi się tak coś wyciągnąć. Właśnie lubię, jak jest wydajność, bo wtedy, jak widzicie, bardzo szybko nam się to wszystko skopuje. Chcę dla was dzisiaj jeszcze nagrać minigame'a, ponieważ tydzień mam zawalony, mam tak dużo nauki, nie tyle co nauki, co nielubianych lekcji. Najgorsze są dla mnie piątki, ponieważ mam geografię, fizykę, chemię, matmę, polski, wszystko to jest pod rząd, no i dzisiaj jeszcze 7 lekcji, więc masakra. Właśnie w piątek powinno być najlepiej, najmniej lekcji, a na przykład w czwartek mam tylko niemiecki, 2 WF-y, pod rząd 2 WF-y i matematykę i historię 5 lekcji, no więc zajebiście, tak bym chciał mieć codziennie. Wiecie co? Słyszę jakieś potworki, więc myślę, że to jakiś kanion. O, widzicie? To jest właśnie zarąbista ta mapka. Zaraz będzie kanion. Zaraz się do kanionu dokopiemy. No, fajna, fajna właśnie to jest ta mapka. To jest jakiś inny mod, to nie jest ten Rare Minimap. To jest chyba Zan Minimap. Nie wiem, a jeśli nie znam na modach, to iKul Games jest od modów. Ja się tym zbytnio nie interesuję. A tak więc kopmy sobie dalej. I możliwe, że zaraz wykopiemy się obok jakiegoś spawnera, pająków lub coś. O, widzicie, jest tutaj kopalnia. No spoko. Więc teraz może sobie coś zjem, bo jakiś pająk mi wyskoczy i mnie zaraz zatłucze. Dobra. O, szczurek. Ta gadzina taka mała, tak potrafi ugryźć, nie? Że po prostu... What the fuck? Przy tych FPS-ach to pewnie mnie zabiją. What, what, what? Nie, ale dobry mam mieczyk, więc tak źle nie będzie. Nawet łuk dostałem, wow. Super, po prostu, burżuazja. No Jezu, teraz telefon jeszcze dzwoni. Boże, nic nie słychać, nic nie słychać, bo będą prawa autorskie. Okej, już nie słychać. Nie chcę się narazić na jakieś prawa autorskie. Już w pierwszym moim filmie miałem, że muzyka była zablokowana w Niemczech, więc teraz dodaję wam bardzo fajną, miłą muzyczkę. W dwóch poprzednich filmach ona nie była dodana, ponieważ mikrofon był źle ustawiony i po prostu wszystko było za cicho. I wtedy byście słyszeli za bardzo muzykę i byście mnie w ogóle słabo słyszeli, więc no wolałem nie dodawać tej muzyki. Próbowałem jakoś to skonfigurować, a w Camtasia tylko można dać na 2% muzykę najciszej, więc nie udało mi się tego zmienić. Klipcio, odejdź, odejdź, nie wybuchaj mi. No kurde, akurat rudą musiałem.
Dobra, cobblestone'em. Ogar, Margo, ogar. Dobra. <gasps> Skrzyneczka. Dobra. Okej. Właśnie prosiliście mnie, żebym poszedł do takich dungeonów czy coś. To taki można uznać za dungeon. Nie wiem, co tam to było, ale wezmę sobie. Zrobimy sobie jeszcze przejście. Myślę, że takie odcinki do 17-20 minut będą spoczko. Dla mnie też to jest bardzo fajne, ponieważ <laughs> zakopałem tego gościa. Nie mam zbytnio dużo roboty przy renderowaniu. No ale okej. Przeżyjesz? Nie przeżyjesz. Kurde, czemu ty nie padłeś? Dobra, padłeś. Co tutaj jest? Widzicie, mam już diamentowy napierśnik. Już sobie tutaj właśnie go zdobyłem. Za mało pochodni jednak wziąłem. Zauważyłem to. Co on mi dał? Jakieś patyki. What the fuck? Nienawidzę tych małych. Nienawidzę tych małych. Kurde. Ja może sobie łuk wezmę, co? Bo tam jest szkielet. Kurde. No fuck. Co? Chcesz z łuku? Okej, skoczył się już. Dobra, mam strzały dwie, kolejne. Jak nienawidzę tej wody. Dobra. Tutaj będzie ok. Jakieś dziwne duchy. Słyszę. You fuck! Oh fuck! Wow. Redstone? Dlaczego redstone? Nie wiem, dobra, nie pytaj mnie o to. O kurde, fuck. Ona się świeci, on jest jakiś boss. Kurde, pójść ty gówniaku. Nienawidzę szkieletów, bo one tak strzelają i mogą cię gdzieś zepchać, nie? I to jest najgorsze właśnie. Te szkielety, kurde, głupie, pozabijać. Dobra. Jest ten zombiak. Padaj, padaj, padaj. Fuck. Muszę to oświetlić. Gówno jedno. Padaj.
Już nie mam strzał. Dobra, zabijcie się. Zabijcie tutaj. Nie spawnować mi się tutaj. O, sorry, że tak nic nie mówiłem, ale byłem skupiony troszeczkę. Na tutaj o wiecie czym, żeby tutaj te potwory, kurde, się tak nie spawnowały. Ale fajna walka, powiem wam, fajna walka. Może być. O, tu, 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 tu. Co to było? Ten gość, nie wiem, czy mnie chce zabić, czy co? Ale ja go chcę zabić. Drewniana łopata, no. Burżuazja po prostu. Dobra, zjedzmy sobie coś, bo na głodnego to nie będę tutaj. Odporność na ogień, hełm. Ale ja mam lepszy hełm, mam ochronę 1, więc... Co? O. Czekajcie. Są takie same, nie widzę różnicy. No i ładnie, kliperek też padł. Dosyć mało pochodni, więc zakończymy tą wyprawę. I odcinek jest dosyć długi. Tylko tego ten bruk sobie właśnie wezmę. A z tego spawnera sobie widzę już taką ładną ekspiareczkę. Więc nie będę go rozwalał. Szkoda mi tego spawnera. Fajna ekspiarka z niego będzie, ale... No kurde, no co ty gościu chcesz? Ty szkielecie zasrany. No, padaj. No spoko. Znowu słyszę gdzieś szkielety. Ja nienawidzę szkieletów. Może być tu wszystko, tylko nie szkielety i takie, i coś, żeby mnie nie podpalało. Fajnie jak miał zbroję, odporność na ogień, tak. Nie wiem ile tam można mieć, 4, czy najwięcej 3. A powiedzcie mi, co to jest ciernie, o co tu chodzi, ciernie, że nie wiem, że kogoś rani, jak ktoś do mnie podchodzi, czy coś w tym stylu. Ja tak to właśnie widzę, że kogoś ranię, jeżeli chodzi o ciernie. No ale wytłumaczcie mi w komentarzach. Wiem, że jesteście mądrzy, znacie się na modach, ponieważ gdy wchodziłem w ciernie właśnie, ja w tej krzaczki i nie wiedziałem, co mnie bije, to wy wiedzieliście i napisaliście to w komentarzu, więc dziękuję wam za to. Dobra, ile tego bruku mamy? Tego zmszony bruk. Nawet spotko, nie cały stack, ale myślę, że tam wystarczy do jakiejś małej dekoracji. No dobra, ja się też żelazo sobie zbiorę, bo mam dużo żelaza, ale chcę mieć więcej, że tak powiem. Jakiś zębak się hajczy. Niech się hajczy. Chyba tutaj, bo tam jest jakaś lawa. Może zobaczmy sobie jeszcze, co tutaj jest. Jak widzimy, jest tutaj szczur, którego nie chcę bić, nie sobie tam żyje. No dobra. To tutaj jest? Tutaj chyba tak. Teraz tak.
O, żelazo, zobaczcie, jak ładnie. Trafiłem, spoko. Tylko żeby mi tutaj coś nie wpadło. Nieprzyjemnego. Dobra. Jeszcze ten węgielek. Sobie przeekspimy od razu. Co zahaczyłeś, zombiaczku, głową? Przejść nie możesz. Dobra. Starczy tego węgla, no chodź. A, git, kurde. Dobra. Nie ma pieprzenia, trzeba... O. Ten jest jeszcze, tego zabiję. Dobra. Pająk też go zabiję. Pajączek też padł. Konik, chodź. Dobra. O. Uciekamy. Dobra, wiecie co? Idziemy stąd, bo odcinek już troszeczkę trwa, ale nie chcę go przedłużać moim pierdzieleniem głupot. Tak więc wyjdźmy sobie stąd. Którędy, którędy do wyjścia? Którędy było do wyjścia? Tyle na jednego szczurka, co wy? Jacyś dziwni. Tu jest spawner jeszcze! Ło, ja nawet nie wiedziałem, tu jest jeszcze jeden spawner. Tu chyba jeszcze nawet creeperów. What the fuck? Ja nawet nie wiedziałem. To się tak zdziwiłem, że tak się tutaj spawnią. Tu trochę tych pochodni pozabieram sobie, bo potrzebuję na oświetlenie tam. Wiecie sami, o co chodzi, nie? Tylko to mnie jeszcze wkurza. What, what, what? Szybko oświetlamy. Szybko, o kurde. Co tu jeszcze może być? Enchantowany łuk. No. Dobra. Wszystkie już popadały. Nie, tu jeszcze zombiak musi oczywiście. Dostałem jakieś żarcie od niego. Zobaczcie co. Co tu jest? Coś fajnego, myślę. Zjedzmy sobie szybciej. Co to jest? Kurde, nie mam już miejsca. A wiaderko wziąłem. Aha, bo tutaj mam. Co by tu wyrzucić? To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. A co to jest? Jakieś buty? Ale co one dają? Nic nie dają. Ja takich butów nie chcę, one są nawet słabsze. Tutaj zostawię. To sobie weźmiemy. Płyty nie weźmiemy. A jednak weźmiemy, dobra. Więc tutaj sobie muszę jakiegoś... Kurczę, tam waypointa nie zostawiłem. Ale dam waypoint spawner. Więc Nie będzie wiadomo, gdzie jest ten spawner i potem do tamtego spawnera mam nadzieję, że drogę znajdziemy. Jak nie, to troszeczkę poza odcinkiem się pogłówkuję. No i wtedy oczywiście zajdziemy do tamtego spawnera i będziemy mogli dalej kontynuować naszą grę. Lecz tam właśnie chcę sobie zrobić jakiś fajny, myślę, ekspiarkę fajną. Dobra. What the fuck? No nic. Wychodzimy, kochani, stąd już. Niestety albo stety. Aha, coś to już widziałem. Ale tylko tak sprawdzam dla pewności, wiecie. Zawsze mogę coś przeoczyć, coś zostawić. Tak więc lepiej to zobaczyć. Ok, wychodzimy. Nie wiem, czy jest noc, ale mi się zdaje, że tak, ponieważ tu jest dosyć ciemno. A nie chcę się natknąć. Tak, jest noc, kurczę. Pewnie potworów jest tu masa. Zaraz klipery, inne gadziny będą mi tu wybuchały, a tego nie chcę, po prostu znowu remontować ten mój domek. Więc jeżeli tylko jakiś creeper mi wyskoczy, to od razu peaceful i koniec. Jakie dziwne konie. What the fuck? Co on, slime'a zostawił jakiegoś? Jakiś dziwny slime. Jakaś książeczka. O, idziemy stąd, idziemy do domku. Nie zdążyłem przeczytać, co to jest. Jest to, gdzie ona jest, gdzie ona jest? Jest to odporność na ogień 4, wow! Zarąbisty enchant. Dobra, wiecie co, kochani? Zejdziemy sobie szybko na dół i się pożegnamy, bo odcinek już za mocno przedłużyłem, a chcę się wytrzymać limitu, więc zobaczcie, ile mamy tu przy sobie rzeczy. Zapomniałem, że mam backpacka, no ale nic. Znaczy, stoję do was tyłem, no co wy, co ja, co ty, Margo? <laughs> Więc kochani, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Było dosyć fajnie. Przemierzyliśmy różne, że tak powiem, dungeony. Troszeczkę się pobiliśmy. Tak więc, jeżeli jesteście nowi, to zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, a jeżeli jesteście starzy, to oczywiście zapraszam was do polubienia mojego filmu i do napisania komentarza. Tak więc trzymajcie się, no i cześć!